Witam Państwa na antenie Racjonalista T V. Jesteśmy na cmentarzu Świętej Rodziny we Wrocławiu, na Biskupinie. Trwa właśnie Święto Zmarłych. No i przyszedłem tutaj z naszym redaktorem Radkiem Czarneckim, żeby go spytać, jaki w ogóle jest sens tego, co widzimy wokół dla nas, dla osób, które są sceptyczne wobec różnych tam duchowych pomysłów na życie poza, po śmierci, na, na życie nasze po śmierci, bo ktoś się tam zawsze śmieje, że po śmierci oczywiście, że będzie życie, będą chodzić ludzie na grób, no i, no i jest życie, ale chodzi o, o nieśmiertelność, że raczej my tutaj nie wierzymy w nieśmiertelność. No i właśnie, co z tymi ciałami? Co z tymi cmentarzami? Co z tymi wszystkimi płytami, krzyżami, a czasem ktoś, kto nie wierzy, nie ma tu krzyża. Po co to jest?
Witam Państwa. Mi się wydaje, że my jako racjonaliści i ludzie, którzy nie mają tego podejścia teistycznego do rzeczywistości, e, traktują cmentarze jako część naszej pamięci. To jest pamięć o najbliższych, o, o naszej rodzinie, dalszej lub bliższej, a pewne rytuały są wpisane chyba, tak jak mity wszelkie, w naszą ludzką egzystencję. Tak jest moje zdanie.
No ja też mam wrażenie, że to są swego rodzaju takie jakby w pozytywnym tego słowa znaczeniu ewolucyjne atawizmy, że wprawdzie możemy po prostu pamiętać, nie mieć żadnego stałego miejsca, ale, no ale jednak potrzebujemy go. Zresztą ma to pewną funkcję społeczną, bo przy takim grobie spotyka się często cała rodzina, czasem ludzie, o których my nawet nie wiedzieliśmy, że mieliśmy takiego wujka czy taką ciocię, którzy bardzo kochali, nie wiem, naszą matkę, naszą siostrę, kogoś, przychodzą tu, tak? I w ten sposób jakby ta, ta pamięć żyje inaczej niż w wierszach, powiedzmy, niż w jakichś dedykacjach do prac naukowych, bo różnie można sobie tą pamięć wyobrażać. I tutaj, Radku, powiem tobie i naszym czytelnikom taki zabawny albo raczej tragikomiczny przykład jakby tego takiego konfliktu ideowego. Pewnego razu zadzwonił do mnie jakiś człowiek i do dzisiaj nie wiem, czy on sobie kpił, czy mówił zupełnie na serio. No bo on zadzwonił do mnie i powiedział, że zmarł jego kumpel i że on jest ateistą, <laughs> że był ateistą. No i co ma z nim zrobić? Czy ma go wy- wyrzucić na śmieci jego ciało, czy co? Ja oczywiście słuchając tego pomyślałem, że to jest jedna wielka kpina. No bo jak? Ale pomyślałem sobie, że ludzi stać na wiele, prawda? Że jakbyśmy szukali kogoś naprawdę nierozgarniętego, no to byśmy na pewno kogoś znaleźli, kto, komu mógłby umrzeć kumpel i mógłby się zastanowić, czy go nie wywalić na, na śmieci, skoro był ateistą.
No oczywiście poradziłem mu, nie zakładając z góry, że to jest kpiarz, żeby po prostu zawiadomił policję, bo tak się powinno robić, jak ktoś umrze, jeśli nie jest się jakimś tam bezpośrednio odpowiedzialnym za polisę ubezpieczeniową, pochówek i tak dalej, no to trzeba wtedy zawiadomić policję. Nie znam dalszej, dalszego wymiaru tej sprawy, ale co myślisz właśnie o takich potencjalnych ateistach, którzy mówią, że ich kompletnie nie obchodzi, co się z tym ciałem danej osoby dzieje, którzy się dziwią w ogóle, że robimy wokół tego taki rwetes?
No mi się wydaje, że to jest jakiś, e, jakaś forma nihilizmu, bo w sumie pamięć jest bardzo ważną rzeczą i wydaje mi się, że dla nas, racjonalistów, którzy wywodzimy swoje jestestwo z oświecenia, ta pamięć w ogóle jest bardzo, też powinna być bardzo ważna. Historia, jak wiemy, ludzkiego gatunku i to, do czego my się jako racjonaliści i ludzie, którzy nie, są niewierzący, odwołują, ma e, bardzo długą tradycję. Czyli jakbyśmy o czymś zapomnieli, no to nie będziemy wiedzieli, skąd my pochodzimy. A wiemy, że elementy ateizmu, niewiary, e, po prostu takiego e, elementy racjonalnego myślenia spotykamy już w filozofii greckiej. Czyli to jest też pamięć. Może tak górnolotnie odpowiedziałem ci, Jacku, ale wydaje mi się, że w jakiś sposób ustosunkowałem się do dylematu, który ty przedstawiłeś.
No z pewnością zgadzam się z tobą, nie powinniśmy, będąc ateistami, popadać w nihilizm, bo jakby w tym sensie dalibyśmy rację teistom, którzy zarzucają nam taką narrację, że być może Bóg rzeczywiście nie istnieje, być może to jest tylko baśń, ale i tak jest lepiej, prawda, że wtedy to trzyma jakoś społeczeństwo do kupy razem, prawda, i ludzie przez to są milsi dla siebie. No ja uważam, że to nie jest prawda, że ludzie są mili dla siebie niezależnie od swojego światopoglądu, albo nie mili, że to nie ma aż tak dużego przełożenia na nasze czyny. Natomiast rzeczywiście nihilizm to nic dobrego. Wyobraźcie sobie po prostu świat z jakiejś dystopii, prawda, fantastyczny tak. świat, gdy, gdzie wygrali jednak jacyś ateiści, tacy radykalni. No i po prostu umierają ludzie i po prostu nagle się ich rzeczywiście wyrzuca do śmieci. No, komuś umarła matka, komuś umarło dziecko i już parę dni po tej śmierci nie ma w zasadzie żadnego takiego miejsca, gdzie mógłby uczcić pamięć. Oczywiście wiadomo, że to jest irracjonalne, że to jest tylko ciało, że to, co było matką, co było bratem, co było synem, odeszło i nie wróci. Ale, ale jednak no, mamy taką głęboką, pierwotną potrzebę, przynajmniej część z nas, że na pewno czulibyśmy się bardzo załamani, gdyby po tej śmierci po prostu jakby w ogóle całkowicie ślad po tej osobie zniknął. Więc yy, chyba z tym Państwa zostawię. Może ty, Radku, też na koniec coś dodasz?
Ja bym chciał powiedzieć tylko taką rzecz, że w zasadzie na pamięci Tej materialnej i niematerialnej budujemy cały czas swoje człowieczeństwo, bo nic nie zaczyna się od zera. Wszystko, jak wiemy, i to my racjonaliści powinniśmy szczególnie podkreślać, wszystko jest procesem, a proces, tak jak ewolucja, z czegoś wynika.
Jeszcze na sam koniec powiem, że posługujemy się językiem umarłych. Pomyślcie, nikt tego języka, o którym dzisiaj mówimy, chodzi mi w tym momencie o polski, nie wymyślił. Ten język wymyślili ludzie, którzy już dawno nie żyją. Także język jest żywym dowodem pamięci. Dziękuję.